Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo to uczciwa cena. Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was, słuchajcie, po dużej przerwie w kolejnym odcinku na moim kanale, słuchajcie. Dawno, słuchajcie, odcinków nie było, ale powracamy z regularnymi odcinkami, więc dajcie łapkę w górę, dajcie subika, słuchajcie. No i bez przedłużenia chyba trzeba zacząć tutaj odcineczek. I mamy, słuchajcie, 7800. No wiecie, nie jest to jakoś dużo, nie jest to jakoś mało. Na start mamy skrzynkę na, słuchajcie, zdążyliśmy dołączyć do bitwy z Santiago. Na stickersy za 400 zł, więc zobaczymy, czy ja wygram, czy wygra to właśnie ten cały Santiago, czy jak on tam ma, podróbka Santino ogólnie, i zobaczymy, czy ja to zgarnę, czy ten gościu to zgarnie. No bym ja to wygrał, nie? Okej, smoczek leci za 80 groszy, kurde, lipa jest, nie? Żaden dobry skin mi nie wypadł. Żaden. No teraz pierwszy jakiś lepszy. No ale dobra, no najdroższe są przed nami tak naprawdę. Więc zobaczymy. Może akurat nam się szczęście, słuchajcie, uśmiechnie. Może akurat przy tych po 100-200 zł, bo mamy jedną za stówę, jedną za 200 i tam by musiało nam wypaść naprawdę coś dużego, coś grubego, żeby, słuchajcie, wygrać po prostu z nimi. No tutaj już lecą skiny takie se, nie? Za stówkę leci, słuchajcie, gówno. Gówno, no i masterka teraz. Masterka, słuchajcie, no niestety dropnął bot Henry 226 zł i on zgarnął wszystko, słuchajcie, z tej bitwy. Więc jak dzisiaj robimy naklejeczki, słuchajcie, to lecimy naklejeczkami do końca, ale nie byle jakimi naklejeczkami, tylko lecimy taką grubą, słuchajcie, bitwę. Bitwa za 2000 zł i zobaczymy, czy uda nam się, słuchajcie, to w ogóle wygrać, bo są szanse na wygranie tego, ale czy nam się uda? No nie wiem, no to się przekonamy, słuchajcie, zaraz. No dwa boty dołączyły, kurde, no przydałoby się to zgarnąć, bo to dwa kafle do wygrania jest może tutaj z 5 stówek nawet.
Już mają dwa fajne dropy, nam leci 50 zł. No więc jest lipa totalna, no teraz nam Happy leci za 200, ale jemu też. Więc tak naprawdę nadrobiliśmy jedynie tego Arnolda troszkę. No chociaż nie nadrobiliśmy, bo oni znowu dropią grubego skina. Powiedzcie mi, jak to jest, że ja dropię takie gówno teraz za 400 zł, ale to mi nic nie daje, bo tu gościu ma ponad. O kurwa, 1000 zł dropnął, a ten 500. No i powiedzcie, jak to jest, że oni dropią takie skiny, nie? No to jest za 500, no ten za 1000 jakbym jeszcze miał, ale no już nie ma szans. No nie ma szans tego wygrać po prostu, nie? Chociaż są szanse, leci mi za tysiaka, jeszcze jeden za tysiaka i może to bym zgarnął, daj mi coś dobrego jeszcze na koniec. Okej. No nie, on ma większą przewagę, no. Ma większą przewagę jak nic. No, słuchajcie, wygrałem to, 7,5 tysiąca wygrałem. Łatwo, słuchajcie, z 2000 mamy 7,5 samych naklejek. Oczekiwałem, że tu będzie z 5000, a nie 7,5, więc naprawdę, naprawdę holendarnie dobra i gruba, słuchajcie, bitwa. Kończymy, słuchajcie, odcinek z 13 tysiącami na koncie. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Elo!